Jak działa generator szablonów Allegro? Pierwsze, co musisz zrobić, to zalogować się do generatora szablonów Allegro. Po zalogowaniu się do generatora zwróć uwagę na stan swoich ale dolarów. Informacja o ich stanie znajduje się w górnym prawym rogu. Przeczytaj też uważnie wiadomości, ponieważ zawsze zawierają ważne informacje. Czym jest wewnętrzna waluta, ale dolar? Ale dolar jest wirtualną walutą, którą możesz wymieniać na szablony, roczną licencję generatora szablonów Allegro oraz wiele innych usług. Aby móc korzystać z edytora szablonów Allegro oraz hostingu zdjęć używanych w aukcjach, najpierw musisz aktywować konto. Aby aktywować konto, kliknij odpowiedni link. Teraz już możesz kupować oraz edytować szablony. Aby zakupić szablon Allegro, udaj się do galerii szablonów. Link znajduje się w głównym menu. W galerii szablonów znajduje się lista wszystkich szablonów dostępnych od ręki. Dokładnie przejrzyj listę szablonów Allegro. Zwróć uwagę na ilość ale dolarów, która zostanie pobrana przy wyborze szablonu. W przypadku gdy nie ma szablonu, który by odpowiadał Twoim wymaganiom, możesz zamówić indywidualny szablon. Za indywidualny szablon pobierana jest większa ilość ale dolarów. Jeżeli już posiadasz szablon Allegro lub grafikę szablonu, to możesz zamówić import Twojego projektu do naszego generatora. Dokładnie przeczytaj komentarze usługi importu. Pamiętaj, że dostęp do indywidualnego szablonu masz tylko Ty. Jeżeli spodobał Ci się jeden z dostępnych od ręki szablonów, kliknij opcję Kup ten szablon. Po wyświetleniu informacji o zakupionym szablonie Allegro możesz przejść do edycji szablonu, klikając opcję Wybierz ten szablon. Jednak zostawmy na chwilę edycję szablonu, zaraz do niej wrócimy. Pamiętaj, że raz zakupiony szablon możesz wykorzystać do nieograniczonej ilości aukcji, zapisując jego wersje robocze. Wszystkie zakupione szablony znajdziesz, klikając na link Nowy szablon. Wyświetlone w tym miejscu szablony są szablonami podstawowymi, z których możesz utworzyć nieograniczoną ilość kopii. Szablon podstawowy jest czystym szablonem z przykładowym tekstem, na podstawie którego tworzysz szablon aukcji. Rozpocznijmy teraz tworzenie nowego szablonu i przygotujmy go do wystawienia aukcji. Aby utworzyć nowy szablon aukcji, kliknij przycisk Wybierz ten szablon.
Pierwsze, co musisz zrobić, to wpisać swoją nazwę szablonu aukcji oraz opis, abyś mógł z łatwością go potem znaleźć. Teraz edytujmy treść szablonu aukcji. Dostępne są różne opcje formatowania tekstu oraz grafiki. Zwróć uwagę, że ciągle widzisz, jak będzie wyglądał szablon już podczas edytowania. Nie musisz wciskać żadnych przycisków podglądu i co chwila sprawdzać, jak wygląda szablon. Gdy już skończysz edycję szablonu, zapisz go i pobierz kod szablonu, który już możesz wstawić na Allegro. Więcej informacji na temat wszystkich dostępnych funkcji znajdziesz w filmie instruktażowym lub podczas indywidualnego kursu, który przeprowadzimy przez Skype lub telefon na nasz koszt.